masz też w sobie talent reżyserski. Bardzo chciałam ci życzyć, żebyś zaczęła reżyserować spektakle, bo uważam, że jesteś absolutnie do tego gotowa. Tu będzie takie preludium. Mówi się, że dobry reżyser wyreżyseruje każdego aktora. No ale jeszcze dobry reżyser nie trafił na mnie, wyreżyseruj mnie. Proszę bardzo. Uwaga, no moim zadaniem, moim zadaniem jest y, poprosić o włoszczyznę w warzywniaku, no bo chcę najprawdopodobniej ugotować rosół, ale y, jestem, że tak powiem, różnymi osobami. Okej. Okay. Mhm. Więc jesteś moja droga, y, kochana, Marzeno, zakochaną bizneswoman, całą w skowronkach. Tak, ale no to, to prosisz no... panią warzywniaku, którą jestem ja. No to daj mi jakieś uwagi. No. Najpierw proszę spróbować, proszę pokazać. A, najpierw proszę spróbować. Co pani zaproponuje, proszę pani Marzeno? Bicie e, Czego? E. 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 Pani jest taka zakochana? Tak, pani będzie grać zakochaną. Dobra, dobra, Chyba, mam. Chyba, że się pani śpieszy bardzo na randkę, to, to jestem w stanie to w jakikolwiek sposób spróbować zrozumieć. Czekaj, proszę, dobra, pani dobra. To nie stałasko w proszę pani. Jestem bizneswoman, mam coś pod pachą. A ja mam dla pani warzywka. Słucham! Dzień. Czego? O, a, Wie pani, jestem... Ja. Zapomniałam, z czego się gotuje rosół, bo zapomniałam, wie pani... Skóry. To, to już mam, ale jeszcze to zielone. To, to zielone? Znaczy... Co y... zielone? troszkę się na sam koniec dodaje. Eem. Czego się pytam? Rzecznie. W, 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 wło, wło, włosy mi się poplą... Nie, włoszczyznę. Włoszczyznę. To idiotkę chyba zagrałam, raczej co? No, tak. Wiesz co, Marzenka, raczej to była. Raczej co to była? Raczej to była blondynka z kawałów. To ja. Zakochana! Proszę pani, Proszę pani, O, to widzicie, no. Dobra. No to dobra, to już. A, dobrze. Zakochana bizneswoman. Jesteś bizneswoman, ale. A, dobra, dobra, dobra. trochę trzymaj fason. Dobra, trzymam fason. Nie, graj dobra. kretynki, trochę trzymaj fason. Masz marynarkę, masz. Łatwo jest. i tak powiedzieć, nie mam marynarkę. Masz marynarkę, masz teczkę, jesteś świetna. To jest laptop, idziesz z biura, masz tam fajnego faceta. Mam tam fa mam fajnego faceta. Tak. tak. Hej, baby. Słucham panią. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałam ugotować taki pyszny rosół dla mojego ukochanego. Niedługo się z nim spotkam, jeszcze troszkę popiszę na moim laptopie te umowy tam nie, panie, ale rosół. Myśli pani? Że będzie mu smakował przez żołądek do serca. No i jak nie wyrażę, to ja wiem, co robić. no! E, następna, bo żadna ze mnie agentka, ale uwaga, dobrze idzie. Dobrze ci idzie. Ci idzie. <laughs> do ci... Genialne. Nastolatka, która udaje przed rodzicami, że nie jest pijana. Ha, Cześć, mamo! Cześć, Marzenko! Fajnie było? Wiesz co, tyle rozmawiałam o panu, panu Tadeuszu panu Tadeuszu z tą Zośką, że właśnie nie wiem, co się działo na Bardzo tej... dobrze, ale co byś zrobiła jako nastolatka? Jako nastolatka byś... Jaki w ogóle człowiek udaje, że nie jest pijany, to się chowa za jakimś czynnością durnowatą. A. Czyli. <śleski> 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 dobra, dobra. <śleski> Dobra. Sztywno i na sztywnych nogach. I na sztywnych? Dobra. Tak, bo wtedy dobra. No to jest to samo spięcie ciała, co jak próbujesz powiedzieć bardzo wyraźnie, dobra. że... To jest jak moja koleżanka zadzwoniła do mamy i była lekko podcięta i chciała, taka... Zebrała się i mówię. Halo? Momo? Ja ci to opowiadam. Ja wiesz? to znam nie od siebie. Ha! Kurna, Jedzie. dobra, dobra. Cześć, mamo! Cześć, Marzenko! Jak było? Bardzo fajnie. Słuchaj, ten stół jest trochę brudny, pomogę ci! Postaraj się mówić bardzo wyraźnie. Mamo, ten stół jest brudny. bo można by było jeszcze zrobić standardowy numer pod tytułem oparcie się, bo nie chciałam, wiesz, nie chciałam. To tak, jest tak. tak. Nie chciałam tak po chamsku zgapiać twojego pomysłu i postanowiłam usiąść. Ale świetnie ci poszło. Widać, że niejedną imprezę w tajemnicy przed rodzicami masz za sobą.